Angry Shit Rage.
Witam was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Angry Shit Rage. Kochani, kolejna gra polecona przez was, która dostała astronomiczną ilość łapek w górę. Powinna dostać łapek w dziurę. Gówno prawda versus Superbike. Już na dzień dobry wita nas jakże zajebista, łagodząca zmysły, fundująca sympatyczną, spokojną sobotę muzyczka. Absolutnie kurwa nieinwazyjna, prawda? Oczywiście jak na gównianą grę w tym gównianym cyklu prowadzoną przez tego gównianego vlogera przystało, nie ma opcji wpływu na dźwięk. Nie, musicie słuchać na full, na full, bo ta muzyka jest zajebista. Pracowaliśmy nad nią, nie wiem, dłużej niż nad samą grą i bardzo możliwe, że 3/4 garzy kasy poszło na gościa, który wymyślił ten zajebisty ambient. Aż się prosi, by zrobić muzyczkę na dyskę. Oczywiście na dzień dobry. Do tej gry pewnie powstał zespół, który specjalnie był wynajęty do tego, żeby zakamuflować gównotok werbalny i wizualny. Czyli zasrajmy użytkownika masą różnych pierdół. Tak, Rojo, ale to jest gra wyścigowa, tu musi być tyle, tu masz wpływ na to, na to, na sramto, na fakto, intacto. Zaczynamy praktykę. Oj, jest cisza była. Była cisza. Ja w czymś jadę? Czy ja jestem na jakiejś scenie, bo zaraz im plandeka pierdolnie w ramach tła. Co? Co to jest? To są widzowie na trybunach? Znikający widzowie na trybunach. Ktoś się naprawdę musiał wysilić. Ej, słuchaj, jak zrobimy publika? Czy ona jest potrzebna? No tak, bez publiki musi być, nie może być, publika musi być. Wiesz, ona daje takiego kontentu, że coś się dzieje, jesteś uczestnikiem czegoś wielkiego społecznego. Dobrze, zrobię to. Mike, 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 kurwa, ile nad tym siedziałeś? Ile, przyznaj się, ile nad tym siedziałeś? No dobra, dobra, posrało mi się w paintbrushu, dałem sobie na spraya i jebnąłem gównem. Ale spoko, to tak wiesz, ale przynajmniej każda mordka jest inna. Tak, pokaż, pokaż, jak wyglądają. Nie zdążysz, bo znikają! Boże, mamy też staw z boku. Ale oni Słuchajcie, to chyba się nadaje na horrorek we wtorek. Ja się patrzę na te rzeczy. A może to nie są widzowie, a to są reklamodawcy. Ale masa Slendermanów nagle się pojawia tak. Patrz, to robimy różne kurteczki, dobra, ale zrób więcej tego pomarańczowego, bo się kapną, że nie są tacy, że są tacy sami. To użyjmy bardziej stonowanych kolorów, żeby się wlepili w tło. Kto wpadł na pomysł z kolesiem z brązowej kurtce? Za bardzo w oczy bije! Gównem! Nawilż sobie oczy, nie potrzebuję, mam od tego gówno. A w co grasz? W gówno, prawda, versus Superbike, Super Mike. Dobra, jedźmy! Boże, ta gra jest zajebista, ona maluje w locie scenerię. Frontier... What the fuck was that shit in front of my face? Co się stało z drzewkami? Jestem ciekaw, za co oni mi biją brawo? Speedways. Nie no dobra, jedźmy, wczujmy się, Rojo, ta gra jest zajebista, musisz się wczuć po prostu. Nie wiem, jakim otworem tym razem wyjdzie gówno! Sfilingujmy się totalnie. Zróbmy se hypa, kula, dromę! Radar dom z Red Alerta. Te góry, ten landscape, landscape najlepszy, najlepszy. Ten landscape został zerżnięty przez takie gry jak... Nie wiem, nie znam gier wyścigowych, nie bawię się w nie, także będzie słabo z porównaniami. Ale na bank zerżnęły jakieś gry z tego. W locie, bazgrojki. Szybko, szybko! Malujemy drzewka, bo już jest blisko! Nie, bo się kapnie, że to shit! Szybko malujemy, dobra! Mike, podaj pędzelek, podaj farbę! Mike! Mike, on nadchodzi! Nadchodzi, Mike! Ryszuj góry, ryszuj! Kopiuj, Ctrl C, Ctrl C, Ctrl C, V, Ctrl C, V, Ctrl C, V, Ctrl C, V. Już jest! O, mamy chwilę na kawę. Zdążyłem. Nie, Mike, szybko, on nadciąga, zgubiłeś go, maluj! What the fuck is that ugly piece of shit? I feel so perfect angry! Ja myślę, że gówno... Nie, łódką przez gówno byłoby lepsze. Myślę, że Cejrowski widział lepsze rzeczy w tubylczych rzeczach podczas kopulacji nerdów. Tribal copulation byłoby atrakcyjniejszym przeżyciem.
Nie, to nie błąd gry, ta gra cała wygląda jak błąd gry, jak taki freeze karty. Znaczy, gracie, gracie, gracie. O nie, karta mi się spaliła, nie, gra. O nie, karta mi się spaliła. Coś z procesorem. Belgia. Zostawcie Belgię w spokoju. 150 0. Ile jeszcze tych chorych... What the? O, jadę. Ej, ta zajebista gra dla niewidomych. Jak czujesz, że jedziesz po gównie, to znaczy, że jedziesz do przodu. Znaczy nie, ta gra powinna być dla niewidomych. Niewidomi mieliby lepiej, bo nie musieliby na to gówno patrzeć. Ale nie, przepraszam, zostały jeszcze przeepickie dźwięki. Nie, to jak wsadzić sobie automatyczną szczoteczkę do zębów do dupy. Ale fajnie, ale fajnie! Co robisz zęby? Nie, gram w gówno, prawda? To jakiś teleturniej? Nie! Ile to jeszcze trwa? Ile to jeszcze trwa? Dlaczego znów po nagraniu Angry Shit Rage będę musiał na siebie wylać litr perfumów Fahrenheita? Będę jechał piaskiem. Mniejszy irfak dla uszu. Boże! Dlatego podejrzewam, że będą mi kazali jeszcze przetestować motor w tej grze. To jest po prostu jak wiercenie! Wiercenie piłą mechaniczną, która ma na ostrzach zakropiony spirytus z solą. Idealna gra na kaca. Powie ci baca. Nie wiem, ta gra była dodawana do płatków? Chyba za karę. Jestem ciekaw, jakim podskoczyła, czy w ogóle podskoczyła sprzedaż płatków. Nie, może na podstawie tej gry powstał ten... Co to było? Szalony mem z typu... Ten gościu, co pluje płatkami. Dostał grę. Lap 3. FAP 8! Nie, zaraz mi kask odpadnie. To w ogóle jest spacebar. To menu. To co jest escape? Are you sure? No, I'm not sure. Zapomnijcie o ręcznym. Ta gra tego nie potrzebuje. Ta gra jest samym ręcznym po prostu, gdzie się dochodzi kwasem w twarz. Radar dom!
Po prostu dostał podwyżkę kolej za szaleństwo aranżacji graficznej w tle. Rany, Mike to wymyślił tego Radardoma, wiesz jak to rozmaita rozgrywkę, chuj, że jedziesz przez 10 minut tą samą trasą, która jest do siebie diablo podobna. Radar Dom przypomina ci, że to jeszcze gra. A nie hipnoza psychiatry, pijaka, ćpuna, erotomana, który wprowadził cię w bardzo dziwny, gówniany trans. Nie no, cukier mi spada zaś. Co ja robię? Dlaczego ja się tak karzę? To nie jest to, że ja nie lubię nagrywać tego cyklu. Ubóstwiam go. Tylko muszę kilka tygodni po sobie do siebie dojść po tym. Grafika to nie wszystko. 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 To nie wszystko. Jest jeszcze dźwięk. A, nie. Nie, nie ma dźwięku. Boże. Rojo, dasz radę, dasz radę, dasz radę. Jeszcze jedno chyba okrążenie. Okrążenie, okrężnica. To moja martwica przy tej grze. Im się nie skleiły plany. Widzicie tą kreskę? Ej, Michael, mogłeś to zrobić bardzo subtelne. Ale nie chciało mi się. To tak Rojo pozwolił sobie pojechać na Jana. Jak będę pierwszy jeszcze w statystykach, to pierdolę chyba. Tu nie ma wstecznego. Nie, samochody nie mają wstecznego. Trzeba to są opony? Teraz to widzę. Boję się wsiąść na motor po tej grze. Nie, no to jest straszne, to jest... Nie wiem, do czego to porównać, no. Wsadzić se palnik w dupę i podziwiać switaśne fajerwerki z oczu, nie wiem, no. Naprawdę. Gry w ramach Angryshit Rage po prostu inspirują mnie do takich tekstów, po których się boję, czy jestem jeszcze normalny. Dobra, nigdy nie byłem. Ostatnie cząstki normalności zostały właśnie wykastrowane tępym scyzorykiem kukri plus 5. Boże. Publika slenderowa zaraz będzie.
Nadchodzą slendery, slendery, nie patrz, Rojo, zamknij oczy. Wyłącz latarkę. Boże, koniec, błagam, ja już chcę koniec, no. Kyrie eleison! Są chwile, w którym naprawdę was zazdroszczę, że możecie przewinąć film. Ja choćbym jak szybko jechał, to nie mogę. Boże, ja tu mam 6 biegów w ogóle. Perla, ty widzisz, co ja gram? Nie widzę po twojej pięknej twarzy, że mi do końca zazdrościsz. Ta se gra w koda i się cieszy. A tam narzekają na grafikę. Ha! Kot to przy tym Unreal Engine 8X Turbo MMX, kurwa. Ueee! Zafrizowałem się na piasku. Silnik już padł, już nie wytrzymał po prostu. Albo paliwa mi brakło. Nie, ja chcę wystartować w jakimś evencie. Chcę zobaczyć, jak fantastycznie zostali zrobieni przeciwnicy, jak wygląda model zniszczeń. Co z tego, że ta gra od dzień dobry została zniszczona? Może na tym polega. Na modelu zniszczeń wzorowali się na tej grze. Co będzie idealną inspiracją do zniszczeń i w ogóle gówna? Może nasza gra? Nie bądź taki samokrytyczny, ale to jest w cenie, to znaczy, że jesteś skromny. Nie! Jesteś pojebany! Jedną ręką, tą ręką se mogę dubać w nosie, wszystko co robić. W sumie nawet fajnie. To nie jest gra dla dual wielderowców z podzielnością uwagi. Błagam, miało być 5, no! Matko Bosko, stopień, może już, może już? Błagam, nie! Matko Boska, gdzie tu jest meta? Nie napisali Belgia. Czy Belgia to meta? Lap 6, nie! Jakie 6? Spacja. Nie. Gearbox, nie mieszajcie w to tej dobrej firmy. Dobra, start qualifying. O, są i przeciwnicy! Co się stało z teksturami z żółtym? No i? Żółty, co ci się stało, dziecko?
Żółty, ja chcę ci pomóc. Co się z nim dzieje? Oni się w locie teksturują. Boże, jestem pierwszy. Pierwszy raz w życiu nie jestem dumny, że jestem pierwszy. Bo to mi przypomina poprzedni etap practice. Nie, wyprzedźcie mnie, wyprzedźcie mnie, błagam. Wy dodajecie jakieś, nie wiem, dynamiki. Jau, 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 jau. Co oglądasz? Angry shit. Co mu się stało? Żółty chapał wiatry. Żółty, co ci się dzieje? Idziemy do żółtego, bo coś z nim chyba nie halo. Żółty, co się dzieje? Żółty, <laughs> co ci się dzieje? Żółty jedzie na freestylu. Żółty! Żółtemu spadł cukier, ludzie, medyk! Nie! Dosyć! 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 Tylko dosyć! Skwituję to tylko tak. Tylko tak. Myślę, że gdyby ulepić cokolwiek z gówna zerga, wyszłoby coś lepszego, coś bardziej atrakcyjniejszego, jeśli chodzi o formułę. Formułę, bo fuj, nie Formułę 1. GP kontra gówno prawda. Nie, znów pomyliłem, koniec. To był Angry Shit Rage w ramach gry Gówno Prawda kontra Super Mike. Kyrie eleison! Ale tym razem błagam, nie wyścigówki, bo tego nie zdzierżę. Jak wróćmy do jakiejś strzelaniny, strzelanki. Może być nawet druga wojna światowa, cokolwiek, poleccie jakiegoś shita. Chętnie się w tym wykąpię. Teraz chcę, potem będę cierpiał, ale zawsze przynajmniej cierpimy razem.
Angry shit rage.